W Zespole Szkół nr 3 w Tarnobrzegu odbyło się kolejne szkolenie, dzięki któremu uczniowie mogli uzupełnić swoją wiedzę. Tym razem zajęcia przygotowała firma Blu Dolphin Tapes, która chętnie odwiedza szkoły i dzieli się swoją wiedzą z młodymi ludźmi. Tego typu spotkania to w tarnobrzeskiej budowlance nieodłączny element i dodatek do standardowej nauki. Spotkania uczniów z przedstawicielami firm reprezentujących branżę budowlaną są bardzo ważne dla obu stron. Dla młodych ludzi to przede wszystkim szansa na zdobycie dodatkowej wiedzy, poznawanie specjalistów oraz zobaczenie, jak wygląda nowoczesny sprzęt oraz materiały. Dla każdej szkoły zawodowej taka współpraca jest bardzo ważna.
Firma Blu Delphin organizuje cykl szkoleń i spotkań dla uczniów o profilu budowlanym. Dzisiaj mam przyjemność występować w szkole budowlanej w Tarnobrzegu, w Zespole Szkół Budowlanych nr 3. Jest to moje kolejne szkolenie. Dzisiaj będę prezentował uczniom taśmy, akcesoria malarskie. Nasza firma stale się rozwija i wprowadza nowe produkty w branży budowlanej. Chcemy przekazać naszą wiedzę i nasze doświadczenie uczniom, którzy też w przyszłości będą budowlańcami i będą też naszymi klientami.
Każdego roku organizujemy różnego rodzaju spotkania, wykłady, prelekcje, szkolenia z przedstawicielami firm branżowych z branży budowlanej czy z branży hydraulicznej. Dzisiaj na przykład mamy branżę budowlaną, firma Blu Dolphin Tapes, który jest wiodącym przedstawicielem wałków malarskich, taśm na rynku polskim, ale i cało ogólnoświatowym, nie tylko europejskim. I uważamy, że zaproszenie takich właśnie przedstawicieli handlowych z branży, z przemysłu, z branży hydraulicznej czy budowlanej podnosi niesamowicie prestiż szkoły, podnosi jakość kształcenia.
W tarnobrzeskiej budowlance tego typu zajęcia odbywają się cyklicznie. Co jakiś czas inna firma mająca w swojej ofercie różne narzędzia i materiały organizuje szkolenia. Tym razem udział w spotkaniu wzięli uczniowie czterech klas.
Uczniowie z klas drugich i pierwszych mają możliwość zapoznania się z nowoczesnymi taśmami, z taśmami, które królują na naszym rynku, które często bierzemy do ręki, przyklejamy do ściany, a nie wiemy, z jakiej firmy. A tam właśnie jest napis Blu Dolphin Tapes. To jest właśnie taśma najwyższej generacji, co po przyklejeniu do ściany może być około 30 dni i po 30 dniach możemy odkleić i nic z tą taśmą ani z podłożem nie będzie się akurat działo. Uczniowie mają możliwość zadawania pytań, dotknięcia, zobaczenia tej taśmy, zobaczenia narzędzi malarskich, nowoczesnych pędzli, ninja.
Są to osoby, które znają wszelkie nowinki, wszelkie nowe techniki. Czasami i niejednokrotnie podpowiadają wprowadzone nowinki nauczycielom. Podnosi to niesamowicie jakość kształcenia, poziom dydaktyczny szkoły, a młodzież jest z tego bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ widzi, że szkoła się rozwija, podąża za trendami, podąża za nowinkami, które w obecnym kształceniu zawodowym są bardzo potrzebne.
Tego typu spotkania prowadzone są w luźnej atmosferze i nie są sztywnym wykładem, a bardzo często przybierają formę rozmowy. To szansa na zadawanie pytań, przetestowanie sprzętu oraz dowiedzenie się więcej o konkretnych rozwiązaniach technicznych.
Zależy nam na tym, aby uczniowie korzystali z pewnych, ze sprawdzonych produktów, a firma Blue Delphin, marka Blue Delphin daje taką możliwość przetestowania i przygotowania uczniów właśnie w tym zakresie.
Pan Marcin zadaje pytania, nagradza tych najbardziej akurat, którzy biorą udział w tej prezentacji i to jest taka wzajemna współpraca między firmą a szkołą właśnie. Co roku gościmy pana Marcina, teraz już jest to już trzecia firma w tym roku w ramach dni, może miesiąca budowlańców, bo to tak nazwiemy, gościmy tą właśnie firmę, która dzisiaj do nas przyjechała.